Pomaganie dzieciom, szczególnie w czasach kryzysu, jest zadaniem dojrzałych i kompetentnych dorosłych. Są takie chwile, kiedy dłoń pomocna jest niezbędna. Tym bardziej najmłodsi mieszkańcy Wejherowa nie zapominają o osobach, które zawsze chętnie wspierają i pomagają dzieciom. Wyrazem ich wdzięczności jest przyznawanie raz w roku statuetki Małej Andzi. W tym roku Mała Andzia powędrowała do firmy Eura Tech z Wejherowa. W imieniu prezesa firmy Jacka Pomieczyńskiego statuetkę odebrała dyrektor Centrum Handlowego Jantar wchodzącego w skład Eura Tech Aneta Kochanik.
W naszej pomocy nie ma niczego szczególnego. Po prostu wychodzimy naprzeciw potrzebom dzieci. Staramy się im pomóc w trudnej sytuacji, w której nieraz w życiu się po prostu znalazły, na jakimś życiowym zakręcie. Zaczęliśmy bardzo prozaicznie, około 12 lat temu od paczek świątecznych ze słodyczami. Potem były to przybory szkolne dla domu dziecka, no i gdzieś tam w ten sposób właśnie nasza działalność się rozkręciła, tak? Sprawiało nam to coraz więcej przyjemności.
Mała Andzia to nie nagroda ani szopka, ale istotna forma podziękowania za zrozumienie dla potrzeb dzieci. Dlatego, jak podkreśliła pani Aneta, Mała Andzia to jedna z najważniejszych form podziękowania dla firmy i będzie stała w honorowym miejscu.
Ta nagroda jest dla nas szczególnie cenna, ponieważ jest właśnie przyznana przez najmłodszych. I tak jak wspominałam podczas <laughs> swojej wypowiedzi, podczas wręczania statuetki, że gdy śmieje się dziecko, śmieje się cały świat, jak powiedział Janusz Korczak.
Statuetka Małej Andzi to postać malutkiej dziewczynki. Nazwa nawiązuje do żony Jakuba Wejhera, Anny.